No aż tak dobrze, panie dyrektorze, to nie jest, że problemów nie mamy. Absolutnie tak nie jest. Tych problemów jest coraz więcej im bliżej końca rundy jesiennej, ale jak na razie dzielnie zawodnicy sobie z tym radzą.
Ależ nie.
Natomiast jeżeli miałbym odnieść ten jutrzejszy mecz, przewidywać, jak on będzie wyglądał, biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w Bukareszcie, myślę, że drużyna Rapidu zagra zdecydowanie lepiej, zdecydowanie bardziej agresywnie od początku meczu. Ja myślę, że w Bukareszcie Rapid chyba trochę był zaskoczony naszą postawą i oni dobre kilkanaście minut nie potrafili wejść w mecz. Myślę, że tego już nie należy się spodziewać. Myślę, że to będzie obraz drużyny podobny do tego, jak widziałem chociażby w meczu z Hapoelem Tel Awiw. Tam na wyjeździe grając, Rapid od początku zaczął dyktować warunki gry, zaczął grać agresywnie, wysokim pressingiem, stwarzał zagrożenie pod bramką gospodarzy i tego samego spodziewam się jutro, bardzo agresywnej gry gości. Myślę, że trener Lucescu będzie chciał w tej pierwszej połowie, aby obraz meczu był podobny do tego, co się działo w pierwszej połowie tu meczem właśnie z Hapoelem, gdzie Hapoelowi udało się nas zepchnąć do obrony i stwarzać sytuację pod naszą bramką, ale my też wyciągamy wnioski, my też się uczymy i zrobimy wszystko, żeby do takiej sytuacji nie dopuścić. Oczywiście, że dostrzegamy słabości w drużynie Rapidu, mimo tego, że jest to bardzo dobra drużyna, to myślę, że są słabsze ogniwa w tym zespole i będziemy chcieli oczywiście to wykorzystać, natomiast no, więcej szczegółów na ten temat siłą rzeczy tutaj wyjawić nie mogę. Dziękuję.
Bardzo proszę o pytanie.
Dzień dobry trenerze, Adam Dojczyk, Przegląd Sportowy. Jakie to kłopoty, o których pan trener wspomniał? I w ogóle jak wygląda sytuacja zdrowotna zespołu przed jutrzejszym meczem?
Z kłopotami sobie, tak jak mówię, na razie radzimy, także nie chcę o tym mówić na zewnątrz publicznie, natomiast sytuacja zdrowotna jest nie najgorsza, bo wrócił już do pełnej dyspozycji Dixon Choto, także cieszę się, bo jego dyspozycja w meczu z Widzewem była bardzo wysoka. Nie będzie mógł zagrać natomiast niestety Tomek Kiełbowicz i Manu. Ta dwójka jest wciąż wyłączona z treningów, nie trenują, nie będą mogli jutro zagrać, natomiast reszta zawodników jest zdrowa i gotowa do gry.
Panie trenerze, no jutro jak się wszystko dobrze ułoży i wy zagracie dobry mecz, to możecie być już w fazie play-off. Myślicie w ogóle o tym, rozmawiacie, czy nie?
No, gdzieś tam mamy to w pamięci, ale ja nie zamierzam o tym za głośno mówić, ja nie zamierzam jakiejś wielkiej presji, jeszcze większej presji na drużynę nakładać. To jest nasz kolejny mecz w Lidze Europejskiej. Chcemy zagrać dobre spotkanie, chcemy wygrać ten mecz, gramy przed własną publicznością. To jest naszym dużym atutem w tych rozgrywkach i chcielibyśmy jutro po prostu zwyciężyć. Czy nam to da awans, czy nie, to będziemy myśleli o tym po meczu.
Miro powiedział, że to najważniejszy mecz Legii od lat. Pan zgadza się z tą opinią, czy nie?
To zależy od ilu lat. Bo myślę, że ten mecz z Szachtarem był o Ligę Mistrzów, był, no, co najmniej miał ten sam ciężar gatunkowy.
Pewnie. Panie trenerze, a jakie są te słabsze punkty Rapidu? To, co pan mówił przed pierwszym meczem, że nie potrafią za bardzo się odnaleźć, jak trzeba i jak się ich zepchnie, odsunie się ich od swojej bramki, czy po tym pierwszym meczu w Bukareszcie pojawiło się coś nowego?
Nie wiem, pan mówić o drużynie Rapidu, że czegoś nie potrafią, to byłoby no, takie nie fair, bo jest to naprawdę dobry zespół. Natomiast w niektórych elementach są ciut słabsi. Mają pewne braki. Myślę, że częściowo my to pokazaliśmy w Bukareszcie. Ja nie chcę o tym jakoś za dużo mówić, bo nie chcę ułatwiać przeciwnikowi sytuacji, zadania. Natomiast no, najważniejsze to będzie to, żebyśmy my potrafili kontrolować ten mecz, żebyśmy nie doprowadzali do takiej sytuacji, że przeciwnik ma inicjatywę, że przeciwnik nas bardzo mocno spycha do obrony, że nie potrafimy utrzymać się dłużej przy piłce. Tego rodzaju sytuacji musimy uniknąć i musimy cały czas kontrolować przebieg wydarzeń na boisku, cały czas mieć jak najdłużej piłkę, stwarzać sytuacje i przede wszystkim być drużyną, być kolektywem, a ostatnio nam to wychodzi coraz lepiej, bo nawet taki trudny mecz jak w Poznaniu, gdzie no co tu dużo się oszukiwać, nie byliśmy w najwyższej formie, bo wielu zawodników zagrało słabszy mecz, a mimo wszystko nie pękliśmy w obliczu tak trudnego przeciwnika na jego terenie i potrafiliśmy właśnie tym charakterem no przynajmniej wywieźć punkt. Dlatego myślę, że to będzie nasza, chcę, żeby to była nasza bardzo silna strona również w jutrzejszym meczu, bez względu na to, jak przebieg meczu będzie wyglądał, czy będziemy prowadzić, czy będziemy musieli gonić wynik.
Panie trenerze, 6 meczów z rzędu na 0 z tyłu, czyli w końcu jest to, na co pan tak praktycznie od początku swojej pracy tutaj narzekał. Jak pan wytłumaczy tą metamorfozę gry całej drużyny w obronie? Czy to jest tylko obecność, przyjście Duszana Kuciaka, czy w ogóle ta cała formacja jakoś dojrzała, zmieniła się?
No, wie pan, wszystkiego po trochu. Na pewno Duszan Kuciak jest ogromną naszą siłą, ogromną wartością, jeżeli chodzi o obronę bramki i to na pewno jest Osoba, która, no, dzięki której to czyste konto w dużej mierze zachowujemy. Natomiast uważam, że cała drużyna poprawiła grę w defensywie. Znacznie lepiej bronimy, znacznie bardziej odpowiedzialnie w tym elemencie gry się zawodnicy zachowują na boisku. Miro między innymi, który mimo tego, że jego obowiązek to jest przede wszystkim atakować, kreować sytuację pod bramką przeciwnika, proszę zwrócić uwagę, ile on wykonuje czarnej roboty z tyłu, ile razy on potrafi wrócić i odebrać piłkę, także to też jest no, duża wartość, że zawodnicy potrafili te elementy poprawić.
Brał to pan pod uwagę przy ustalaniu wysokości kary?
Jakiej kary?
No za tą kartkę.
Nie, nie brałem.
Rado, teraz jeszcze ciebie się chciałem zapytać, już ta w ogóle kartka, ta sytuacja, ten mecz z Lechem uważasz ten słabszy, tak jak też trener tutaj powiedział w waszym wykonaniu. Nie obawiacie się, że to jakoś się przełoży na ten mecz, czy spokojnie, ta seria tych dobrych spotkań jest na tyle długa, że mogło się zdarzyć jedno słabsze?
Myślę, <clears throat> że czasami się mogą nam zdarzyć takie mecze właśnie jak z Lechem. Uważam, że od ile spotkań rozegraliśmy w tym sezonie. Pierwszy raz może, że my <clears throat> nie kontrolowaliśmy ten przebieg meczu, bo przeciwnik nam narzucił swój styl gry. Mówi, naprawdę było ciężko to odwrócić, ale ja muszę powiedzieć, że jestem, mimo tego, że nie wygraliśmy, jestem zadowolony pod względem, że większość zawodników nie grało na swoim poziomie, a jednak nie straciliśmy ani bramki i dla nas bardzo ważny punkt zdobyliśmy. Tak naprawdę to Lech stracił 2 punkty, a my zagraliśmy, osiągnęliśmy dobry rezultat.
I ten mecz z Rapidem jutrzejszy to jest rzeczywiście taki ważny, jak mówiłeś bodajże w poniedziałek.
Myślę, że tak. Myślę, że naprawdę jestem tutaj kilka lat, a że tak ważny mecz Legia gra, długo się na to czekało i jestem pewny, jeśli zagramy podobno jak w Bukareszcie, to nie mamy się czego obawiać i będziemy się cieszyć po meczu.
A czym cię trener przekonał, żebyś tak walczył w defensywie?
Nie, to jest po prostu obowiązek każdego zawodnika, także tu nie ma przekonania, po prostu musi każdy wykonywać swoją pracę.
Trenerze, to jeszcze zapytam, nie chce pan mówić o słabych stronach Rapidu, zrozumiałe, bo nie chce pan ułatwiać gry. Jakie ma w takim razie mocne strony Rapid, na które musicie bardzo uważać, żeby nie stracić bramki?
Organizacja gry tej drużyny to jest ich silna strona. Na pewno zawodnicy ofensywni, tacy jak Deac czy Rea. Oczywiście Pancu, który ma ogromne doświadczenie, który strzelał bramki w wielu ligach europejskich. To jest ich taka dosyć duża siła i boki obrony ofensywnie grające to również zawodnicy, którzy się wyróżniają w tej drużynie.
To jeszcze do Rado mam pytanie. Rado, myślisz, że jest do ogrania Rapid jutro?
Ja myślę, że każdy chyba w szatni, który jest, tak uważa przynajmniej, bo jesteśmy w takiej sytuacji, które wiele razy poradziliśmy i nie widzę powodu, żeby to jutro nie powtórzyli. Także ja mówię, jeśli zagramy podobno jak w Bukareszcie, nie mamy się czego obawiać.
To jeszcze tylko powiedz, wolisz grać w środku czy na boku?
Dla mnie obojętnie jest, gdzie mnie trener ustawi, tu będę grał.
Ja mam pytanie, dzień dobry, Leszek Bartnicki, Orange Sport. Jedno do trenera, jedno do Rado. Panie trenerze, był pana asystent na meczu Rapidu z Astrą Ploeszti. Oni wygrali ten mecz 3-2. Nie mógł grać ich podstawowy bramkarz, Donut Coman. Chciałem spytać, jakie obserwacje na temat tego rezerwowego bramkarza, jak on się prezentował, gdyby się okazało, że to on będzie jutro grał. Natomiast pytanie do Rado jest takie, Rado, czy ty sam spodziewałeś się, że ci młodzi zawodnicy Wolski, Żyro będą w stanie aż taki postęp zrobić w ostatnim czasie?
Wiele wskazuje na to, że jednak Konan będzie bronił jutro. Czekamy z niecierpliwością na to, w jakim składzie Rapid przyjechał na te informacje, ale mieliśmy taką informację, że on będzie gotowy na mecz z nami, a jeżeli będzie bronił rezerwowy bramkarz, to zdaniem Jacka zaprezentował się bardzo solidnie, także tutaj nie będzie jakiejś wielkiej straty dla tej drużyny.
A ja odpowiem na pytanie, bo myślę, że Legia w przyszłości nie ma się czego obawiać pod względem młodych zawodników, bo uważam, że teraz postępy, które robią Michał i Rafał, tego się gdzieś chyba też ja sam spodziewałem, bo na pewno mają ogromne umiejętności, możliwości i oby to utrzymali jak najwięcej i na pewno na nich drużyna będzie mogła jak najbardziej liczyć.
To jeszcze, jeśli mogę, przed pytaniem dwa słowa takiego za przeproszeniem wykładu.
Legia ostatnio gra na tyle dobrze, że właściwie przyzwyczaiła nas troszeczkę już do tego, że no, wcześniej czy później bramkę strzelicie lub nie dacie sobie, tak jak było w przypadku Lecha, tej bramki strzelić. I w Bukareszcie to ten mecz wyglądał tak, on był właściwie w jakimś tam sensie, ja tu przesadzam oczywiście, nudny w porównaniu z innymi meczami, ze Spartakiem, czy z PSV, czy z Hapoelem. Dlatego, że wyście cały czas panowali na boisku. I teraz ja się zastanawiam, bo znamy Legię, prawda? My z jednej strony to jest zwycięstwo w Moskwie, a z drugiej Podbeskidzie. Czy myśli pan, że już drużyna jest na takim etapie, że coś, na co czekamy, co się ma jutro wydarzyć, bo zapewnienie sobie awansu na dwie kolejki przed końcem to byłoby coś rzeczywiście wyjątkowego? Czy to nie jest szczególne obciążenie psychiczne dla pana i zwłaszcza dla zawodników? I to samo pytanie do Miro, no, chociaż już troszkę odpowiedział. No. Trudno z Rapidem tu nie wygrać, prawda?
Dlatego ja nie chcę tego meczu przedstawiać jako mecz o awans. Nie, to jest czwarty mecz w lidze, wszystkich meczów jest 6, zagrajmy najlepiej jak potrafimy i postarajmy się wygrać. Tyle. Natomiast nie zamierzam dodatkowej presji na zawodników tutaj naciskać, bo ten mecz może nam dać awans, ale nie musi, nawet gdybyśmy wygrali. Dlatego po prostu zróbmy swoje, zagrajmy najlepiej jak potrafimy. Natomiast odnosząc się do tej wątpliwości w Pana pytaniu, myślę, że my już jesteśmy taką drużyną, która tego rodzaju błędów jak z Podbeskidziem już nie popełni. Ja uważam, że to mogło się wydarzyć raz w rundzie i mamy to już za sobą. Po prostu zawodnicy nie dopuszczą już do tego, żeby wyjść na jakikolwiek mecz nieskoncentrowani, czy to będzie Puchar Polski, czy to będzie jakiekolwiek inne rozgrywki. Dlatego myślę, że tutaj zrobiliśmy duży krok do przodu. Tutaj pokazujemy, że już jesteśmy dojrzalszą drużyną. Oczywiście, że czasem przyjdzie słabszy dzień, przyjdzie słabszy mecz, ale myślę, że nie będzie meczu, w który przegralibyśmy praktycznie w szatni, w tych kategoriach mentalnych, nie będąc dobrze przygotowanym do tego spotkania.
Myślę, że trener wszystko powiedział, znaczy po prostu jutro trzeba wyjść na boisko, wykonać dobrą robotę i swoją pracę, która nas wszystkich obowiązuje, i zobaczymy po meczu, czy to będzie wystarczająco.
Robert Błoński, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, chciałem zapytać o przygotowanie fizyczne, bo Legia ma za sobą bardzo dużo meczów. Pan składem rotuje, ale to jednak jest w większości trzon jest ten sam. Jak to wygląda na podstawie badań, na podstawie tego wszystkiego? Czy ta słabsza troszeczkę ta postawa w Poznaniu nie była efektem tego, że Lech troszkę szybciej biegał? Czy są jakieś pierwsze oznaki tych kilkunastu meczów, które Legia ma w nogach?
Wie pan, różnie poszczególni zawodnicy znoszą to, prawda? Natomiast nie ma takiej sytuacji jakiegoś permanentnego przetrenowania, jakiegoś sytuacji, gdzie wyniki badań wskazywałyby na to, że kogoś trzeba zupełnie odstawić, dać mu odpocząć i tak dalej. Wyniki są u niektórych ciut zawyżone, ale to jest normalna rzecz. U niektórych są w normie, to jest absolutnie normalna rzecz i myślę, że zawodnicy i drużyna te najbliższe 5-6 tygodni, które przed nami, które zostały nam do końca tej rundy, myślę, że wytrzymamy w takim tempie jak cała ta runda i tutaj, jeżeli chodzi o aspekt fizyczny, powinniśmy sobie z tym poradzić.
Miro, chciałem Ciebie zapytać, bo twoje gole w Europie, 5 bramek strzeliłeś dla Legii. Czy myślisz, że to one miały główny wpływ na to, że twoim następnym meczem po spotkaniu z Rapidem będzie występ w reprezentacji? Czy wypromowałeś się w Europie? Miałeś takie sygnały z Serbii, że to ta świetna gra w Lidze Europejskiej, no, że ktoś sobie przypomniał o Radoviciu w Serbii?
No nie oszukujmy się, inaczej wszystko wygląda, jak grasz w polską ekstraklasę, a inaczej wygląda, jak grasz mecz w Europie. Taka sytuacja też mała miejsca, jeśli chodzi o moją grę. Gdzieś ktoś tam to cały czas oglądał i patrzył i chyba z tego, że zagrałem tych kilka dobrych meczów europejskich puchara i dostałem szansę. Mam nadzieję, że zadebiutuję w tej reprezentacji.
Jeszcze mam pytanie do pana trenera, czy Legii gra się łatwiej w Lidze Europejskiej na wyjazdach, bo wygrywaliście w Turcji, wygrywaliście w Rosji, w Rumunii, no tylko ten nieszczęsny mecz z PSV się przydarzył, ale jednak więcej punktów Legia zdobyła na wyjeździe niż u siebie.
Wie pan, ja nie widzę jakiejś takiej różnicy, szczerze mówiąc, i myślę, że u siebie w tej lidze europejskiej, grając przed własną publicznością, z reguły osiągaliśmy takie wyniki, które nas satysfakcjonowały. Chociaż nie zawsze to były zwycięstwa, ale remis z Gaziantepem to dla nas było tak naprawdę zwycięstwo. Remis ze Spartakiem może mniej, ale po bardzo dobrym meczu. I to zwycięstwo w ostatniej chwili z Hapoelem. Także no, jak do tej pory w Lidze Europejskiej rozegraliśmy 7 spotkań.
Praktycznie każdy z tych meczów to nie my byliśmy w roli faworyta, ale przegraliśmy na razie tylko jeden, ten PSV, także liczę, że to, że jutro zagramy przed własną publicznością, to jest gwarancja, że na pewno nie przegramy. Tak sobie to oczywiście trochę humorystycznie zakładam. Natomiast myślę, że ta atmosfera, ten doping, jaki tutaj będzie jutro, to będzie bardzo istotny czynnik w tym, żeby ten mecz wyglądał tak, jak my byśmy chcieli, żeby wszystko się układało po naszej myśli, żebyśmy my w pełni dominowali jutro na boisku.